Mamy na naszym kanale film, jaki kask wybrać, czy sportowy, czy turystyczny. Mówiliśmy także o tym, jak dobrać właściwie buty do konkretnego motocykla. Dzisiaj mamy trzecią część naszych tutoriali, czyli jak wybrać spodnie, jak je dopasować, żeby były bezpieczne i wygodne. Pokażemy to na przykładzie Hani, czyli na przykładzie motocyklistki, ale wszystkie te rady będą również dotyczyć motocyklistów. Kamil, na początek wzięliśmy spodnie turystyczne. One są dość mocno opięte. Powiedz mi, z czego to wynika, dlaczego tak to wygląda i przede wszystkim no, turystyka kojarzy się jednak z wygodą. Czy nie jest to w jakiś sposób utrudnienie, zwłaszcza na dalszych dystansach?
Znaczy, przede wszystkim w spodniach turystycznych są bardzo ważne trzy aspekty. Spodnie muszą być tak mocno dopasowane, przede wszystkim dlatego, że turystyka rządzi się swoimi prawami, że to nie jest tylko jedna warstwa. Zazwyczaj są to dwie lub nawet trzy warstwy w spodniach turystycznych i wypinając każdą kolejną, robi się tutaj nam coraz luźniej. Jeśli my z wypiętymi wszystkimi warstwami spodnie dopasujemy tak na styk idealnie, żeby pasowały, to nawet wypinając poszczególne warstwy, to dopasowanie utrzyma się na fajnym poziomie, a co za tym idzie, później na motocyklu nie mamy tego efektu, że te spodnie nam się mocno pompują. Wygląda to nieestetycznie, dla nas jest też niekomfortowo, słyszymy jakby szumy od nogawek jeszcze dodatkowo tych spodni. Dwa, najważniejsze, czyli bezpieczeństwo. Protektor jest na swoim miejscu. Dobre dopasowanie spodni równa się super bezpieczeństwo, nawet po wypięciu tych wszystkich membran, podpinek, jak to w spodniach turystycznych właśnie bywa. Jeśli są super skrojone i dobrze dopasowane przez nas, protektor jest na swoim miejscu i w tej pozycji typowo motocyklowej no, dopasowuje się idealnie do naszego kolana.
Przy czym powiedziałeś o pozycji typowo motocyklowej. Z tego co wiem, jeżeli dobieramy spodnie, to dobieramy je też pod motocykl i dobrze się do tego motocykla przysiąść.
Tak, nie bez przyczyny właśnie u nas w salonie motocykl jest centralnie naprzeciwko jednego, jednej z kabin, gdzie można sobie właśnie odzież przymierzyć, bo na szybko możemy sprawdzić, czy faktycznie odzież, która wydaje nam się, jak stoimy, jest idealnie dopasowana, również na motocyklu pasuje, a to właśnie wtedy protektor powinien idealnie leżeć na kolanie.
A jak długość nogawek względem butów?
Znaczy, to musi być wszystko na tyle wypośrodkowane, że buty moto, spodnie motocyklowe, przepraszam, muszą być nawet troszeczkę dłuższe, bo właśnie zasiadając na maszynie, to wszystko trochę unosi nam się ku górze i żeby ta nogawka nie była za krótka, jeszcze jak mamy ten wyższy but, to nie jest tak źle, bo wtedy gdzieś nam się to zamknie i, i ten wiaterek nam nie będzie podwiewał, ale jeśli mamy miejski typowo but i dobieramy w tym przypadku na przykład dżinsy motocyklowe, to ta długość musi być na tyle odpowiednia, bo taki niższy but miejski nie zapewni nam tego komfortu i delikatnie tylko będzie poza kostkę, więc ta długość wtedy jest jeszcze, jeszcze ważniejsza w spodniach motocyklowych.
Hania, jak ty się czujesz w ten sposób ubrana w tych spodniach?
Generalnie wszystko jest e, bardzo dobrze dopasowane, tak jak Kamil mówił, e, tutaj nawet w przypadku kilku warstw spodnie leżą idealnie. Przymierzałam się też do motocykla przed, przym- przed przymierzalnią, więc jak najbardziej tutaj wszystko leży na swoim miejscu. Protektor znajduje się centralnie właśnie na kolanie. No i jest wygodnie, także myślę, że wszystko zostało dopasowane tak, jak powinno być, bo jest i bezpiecznie, i wygodnie, i dosyć dobrze to wygląda.
I wygląda właśnie. Ale jeżeli szukacie jakichś bardziej luźniejszych bądź dopasowanych do klasyka, na przykład tak jak do Moto Guzzi za nami spodni motocyklowych, to też mamy dla Was rozwiązanie, które właśnie Wam pokażemy teraz. I cyk, wylądowaliśmy dla Was z nową stylówką, bardziej klasyczną. Ona na pierwszy rzut oka układa się dość podobnie jak te spodnie turystyczne, ale tutaj chyba jest jednak mimo wszystko inaczej to rozwiązane, jeżeli chodzi o ochraniacze i generalnie bezpieczeństwo motocyklisty. Jak możesz powiedzieć dwa słowa?
Oczywiście, tutaj mamy bardziej strój miejski, e, od pasa w dół. Kurtka jest oczywiście na tyle uniwersalna, że do, do jakby samej kurtki możemy dopasować spodnie skórzane, ale chodzi bardziej o dopasowanie, bo tu już nie mamy tych wszystkich warstw. Spodnie jeansowe, jeśli dobieramy, to są po prostu, mają służyć jako codzienne spodnie jeansowe i jeśli chodzi o ich używanie e, i coraz bardziej jeśli chodzi o wygodę, bo ta technologia idzie do, do przodu, mają być tak samo wygodne jak nasze codzienne e, jeansy, w których po prostu na co dzień chodzimy. E, I tu to dopasowanie musi być na styk. E, nie wypinamy tutaj żadnej dodatkowej warstwy. Protektor musi idealnie układać się na kolanie, oczywiście w pozycji motocyklowej, e, ale tak jak Hania właśnie pokazuje, nie ogranicza on ruchów mimo tego fajnego dopasowania, bo spodnie jeansowe nie są już takie sztywne i nie ograniczają tak ruchów jak kiedyś. Ta technologia mocno poszła do przodu. Jest tutaj delikatnie to wszystko podszyte stretchem, żeby ten komfort był też fajny zachowany, oprócz samego bezpieczeństwa.
Czyli tutaj w tych spodniach jest cały czas protektor, bo one w ogóle tak nie wyglądają. Wyglądają, jakby były same nogawki.
O czym wspominałem wcześniej? O tym, że spodnie jeansowe mają być praktycznie takie same, motocykl, motocyklowe spodnie jeansowe mają być takie same jak nasze codzienne spodnie jeansowe i w tym przypadku właśnie tak jest. Te protektory są niewidoczne z racji tego, że one są zdecydowanie cieńsze niż w spodniach, w których wyjeżdżamy poza miastem. I na miasto w jeansach właśnie ma tak być, jest troszeczkę to bezpieczeństwo zmniejszone, no bo mamy jednak chudszy ten protektor, aczkolwiek to idzie wszystko z komfortem i z tym, żeby nie ograniczało nam, nam aż, ta, aż tak bardzo ruchów, bo zwyczajnie w tych korkach miejskich my też się nie, po, nie poruszamy z prędkością naddźwiękową, tylko to zazwyczaj jest między powiedzmy trzydzieści a pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. E, ma to dopełniać naszej fajnej stylówki, dodatkowo też ochraniać, ale oczywiście nie na torze, tylko w warunkach miejskich.
Ja się śmieję, bo powiedziałeś trzydzieści między pięćdziesiąt, między trzydzieści a pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
No w korkach. No a w korkach?
No w korkach też czasem. <laughs> W każdym razie, wracając do tego, to najważniejsze pytanie na koniec. Bo mężczyźni generalnie mają inne kroje.
Zwykle są też inaczej zbudowani. Jeżeli chodzi o te zasady, które tutaj przedstawiliśmy w przypadku Hani, rozumiem, że jeżeli nie chcemy mieć tak bardzo obcisłych spodni, to ten krój również to przewiduje, ale jeżeli chodzi o to, jak te protektory się układają, jak są te spodnie dobrane, to wszystkie te zasady są niezmienne.
Oczywiście. Zasady są niezmienne, a co do właśnie budowy pana, to zdecydowana różnica, jeśli chodzi o, o dżinsy właśnie motocyklowe, jest to, że dżinsy damskie mają wyższy stan, aczkolwiek producenci e, jeansów motocyklowych męskich też już powoli to rozumieją i ten wyższy stan też pojawia się w jeansach motocyklowych męskich, bo tutaj jest wyjątek, e, one się wtedy świetnie sprawdzają, jak jest ten wyższy stan, bo jednak w motocyklu nie jeździmy tylko w tej pozycji wyprostowanej, nie tylko są szyte te spodnie pod turystyki, ale również i pod motocykle sportowe, pod cruisery, pod, ta pozycja jest bardzo, bardzo zmienna i, e, no i ten wyższy stan zwyczajnie się panom też przydaje.
Rzeczywiście tak jest, że, że ten wyższy stan przydaje się niektórym motocyklistom, a na pewno widać na ulicach, żeby się przydał. E, Mamy różne rodzaje spodni na różne motocykle, generalnie zasady są te same. E, Swoją drogą bardzo fajne trampki ma Hania ubrane. Co to są za trampki, Kamilu?
Już na naszym kanale się pojawiały, to są Lennoxy dwójeczki, niezastąpione, e, pasujące pod każdą stylówę. E, i jak widać, jeśli e, dopasujemy je fajnie pod dżinsy, pod kurtkę, są nieocenione ze względu na wygląd, a uwierzcie mi, że również jeśli chodzi o bezpieczeństwo i o wygodę na mieście.
Więcej o Lennoxach dowiecie się z filmu również, który tutaj zamieszczamy. Jeżeli macie jakieś pytania, to standardowo zachęcam Was do tego, żeby pytać w komentarzach albo dzwonić bezpośrednio do Kamila. Jak podobał Wam się film, to właśnie tak jak Hania pokazała, dajcie łapki w górę. I co? Zapraszamy Was do Moto Mio i zapraszamy Was do kolejnych naszych filmów.